Witajcie, kolejny tutorial dla was. Z tej strony Lutii dwieście sześć, a w dzisiejszym tutorialu pokażę wam, jak stworzyć folder. Już taki tutorial kiedyś zrobiłem, ale z powodów, iż że był on robiony z trzy lata temu, postanowiłem zrobić odtworzoną wersję, ponieważ tamta jest przestarzała i po prostu się już no, nie nadaje do y, tej, y, do użytkowania, tak, nie wiem, jakby to inaczej nazwać. Y, tak samo inne stare tutoriale zniknęły z kanału, no bo po prostu są przestarzałe i spróbuję odtworzyć je, zrobić taką nowszą wersję, e, taką zmodernizowaną, żeby wszystko było jasne. E, więc tak, e, przejdźmy do sedna. Aby stworzyć taki folder, trzeba e, posiadać komputer, monitor, myszkę i tyle. No i klawiatura opcjonalnie. E, Jak już odpalimy naszego, naszego kom-, komputera, mamy odpalony monitor i wyświetla się nam monitor. Trzeba użyć myszki, położyć rękę na tą myszkę i wtedy gdzieś nadusić na monitor prawym przyciskiem myszy i otwiera nam się wtedy taka tutaj, e, tabela. Mamy tu kilka opcji. E, mamy widok, sortuj według, odśwież, wklej, wklej skrót, udostępnij, kopiuj link, zarządzaj dostępem, wyświetl w trybie online, zarządzaj kopiami zapasowymi OneDrive, wyświetl problemy z synchronizacją, zawsze przechowuj w tym na tym urządzeniu, zwolnij miejsce, panel sterowania Nvidia, ustawienia personalizuj. I mamy tutaj, e, jeszcze możliwość naduszenia na, e, tutaj tabelę nowy. Jak najedziemy myszą, nawet nie musimy klikać, tylko wystarczy, że najedziemy po prostu naszą myszką, e, czyli tym takim, tą taką łapką, jak widzicie, tym takim kursorem. Najedziemy na ten nowy, otwiera się nam się kolejna tabela po prawej stronie, e, naszej oryginalnej pierwszej tabeli i otwiera nam się wtedy tutaj kolejne, kolejne okienko i tu pisze, że możemy stworzyć nowy folder, skrót, Microsoft Access Database, obraz, myślnik, mapa bitowa, dokument programu Microsoft Word, Microsoft Access Database, znowu, nie wiem dlaczego, prezentacja programu Microsoft PowerPoint, Microsoft Publisher Document, archiwum WinRARa, tekst formowany R T F, dokument tekstowy, arkusz programu Excel i archiwum WinRARa, y, otwórz nawias zip, zamknij nawias. Nas interesuje tutaj pierwsza opcja z tej tabeli, czyli folder. Y, tak jak otwieraliśmy tutaj naszą pierwszą, tutaj, y, naszą pierwszą tabelę, to pierwsze okno, trzeba było nadusić prawym przyciskiem myszy, to w tym wypadku na folder trzeba nadusić, nadusić lewym przyciskiem myszy. Wtedy w tym miejscu, gdzie nadusiliśmy prawym przyciskiem myszy, pojawia nam się nowa ikonka. E, pojawia nam się ikonka folderu, piszę nowy folder. Jeżeli świeci się na niebiesko, to znaczy, że można go nazwać i wtedy można opcjonalnie użyć tej klawiatury i na przykład napisać, e, no nie wiem, e, e, gaming, można tak nazwać ten folder. I można, jeżeli, ma, jeżeli już napisaliśmy to, to można kliknąć Enter na klawiaturze e, i wtedy mamy nazwany nasz tutaj nowy folder. Jak już mamy nazwany nasz folder, możemy kliknąć prawym przyciskiem, yy, przepraszam, to się ja pomyliłem, lewym przyciskiem myszy dwukrotnie i możemy go wtedy otworzyć. I to byłoby na tyle. E, możemy go również przemieszczać po naszym pulpicie. Wystarczy najechać na niego myszą i przytrzymać lewy przycisk myszy i wtedy można znowu ruszyć myszą, trzymając lewy przycisk myszy i można go wtedy przemieścić. E, to byłoby na tyle. E, życzę Wam miłego dnia. E, zachęcam do lajkowania, subskrybowania, do komentowania i e, do usłyszenia w następnym tutorialu.